I've been dreaming all my life, been looking for that new thing. Look for heaven, but it's not this.
Witamy Państwa! Dzisiejszy towarzyski mecz komentować będą Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Wspólnie zobaczmy, jak zaprezentują się piłkarze na boisku.
Dzisiaj gra Atalanta przeciwko Bayerowi Leverkusen. Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Wyjdą na boisko w ofensywnym ust... Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie? Ależ zły na sędziego, nie ma jednak racji, był spalony. No, żałuję, bo miał sytuację na strzelenie bramki. Rafael Toloi, Marten de Roon. Świetnie urwał się teraz obrońcy. Centra w pole karne, przepychanki. Nie wyszło to dośrodkowanie, zablokowane. Ilicic. Marten de Roon. Blisko już do bramki.
No, tu był naprawdę niewielki spalony, sędzia jednak dobrze go wyłapał. Niewiele to jednak zmienia, bo sytuacji bramkowej z tego by raczej nie było.
Rafael Toloi. Ilicic. Marten de Roon. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Duvan Zapata. Gomez. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Volland. Świetna obrona. Volland. Świetne podanie, czy to Julian Brandt? Aj, nie ma bramki, nie strzelił w doskonałej sytuacji. Powinno być jeden zero.
Popisowo zmarnowana szansa, by objąć prowadzenie. Miejmy nadzieję, że dla obu stron będzie to impuls do ataku.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Lars Bender. Oddalają grę od strefy obronnej. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Spalony zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Gomez. Andrea Masiello. Nie jest sam, obok partnerzy. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Ależ pechowe podanie i strata. No, wraca dość głęboko po piłkę. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Charles Aranguiz. Brawo! Oszukał obrońców i będzie szansa. Ależ zaprzepaścił tę sytuację. Miał przed sobą już tylko bramkarza.
Mało brakowało, ale powinien lepiej uderzyć, zamiast po prostu iść na siłę.
Julian Brandt. Volland. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Andrea Masiello. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Co za uderzenie! Tak jest! Bramka i to jaka! To był strzał, jakie rzadko oglądamy. Mógłbym powiedzieć, zamawiamy Jacek więcej takich strzałów.
O, popieram, poprosimy takie w każdym meczu.
Jest czym się delektować podczas powtórki tego gola.
Ależ wspaniale przymierzył, bramkarz bez szans.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy.
Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie? Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Wybijają teraz do przodu. Lars Bender. Bayer Leverkusen atakuje skrzydłem. Dobrze im idzie, na razie pełno wolnego miejsca. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Znowu ładnie pomyślane. Teraz, ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. No niestety, wysoko nad poprzeczką. Volland. Julian Brandt. Mitchell Weiser. Jest groźnie, może strzelać. Leon Bailey. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Ale znakomicie się rozumieją, dokładnie wiedział, gdzie wrzucić piłkę, żeby padł piękny gol.
Zabójcza skuteczność tej pary, podanie pierwsza klasa.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. No i prowadzą w tym spotkaniu dwa do zera. Gomez. Ilicic. Ładnie się znalazł na skrzydle. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. Marten de Roon. Gomez. Szansa na dośrodkowanie. Dobrze, do przodu. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Julian Brandt. Volland. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. No nie, nie wierzę. Bramkarz nawet...
Rozpoczyna się druga połowa.
Piłkarze z Leverkusen prezentowali się dotąd bardzo dobrze.
Robi się niebezpiecznie. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Volland. Duvan Zapata. No, udało się przejąć. No, szkoda. Nie udało się opanować piłki. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
To był na razie jego bardzo dobry występ, świetna bramka i między innymi dzięki jego wysiłkom prowadzą do przerwy.
Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
Przeciwnicy przejmują piłkę. Będzie sam na sam z bramkarzem. Piękna interwencja. I będziemy mieli rzut rożny.
Kibice poczuli, że to może być wreszcie szansa na bramkę kontaktową.
Ilicić! Zupełnie niecelnie, ale szkoda tej okazji.
Lekkie, plasowane uderzenie, ale potwornie niecelnie. Piłka nieczysto trafiona. Innego wytłumaczenia tu nie widzę.
Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Dobra pozycja do oddania strzału. Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Mitchell Weiser zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Trener musi dokonać zmiany z powodu kontuzji. Piłka dośrodkowana z rogu. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Volland. Julian Brandt. Nic nie będzie z tego dośrodkowania. Przejęła obrona. Daleko wybijają. Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
Teraz przejęli to podanie i co dalej? Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem. Blisko już do bramki. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję.
Odzyskali piłkę w środku pola. Gomez. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Julian Brandt. Andrea Masiello. Piłka górą nad obroną. Dobry pomysł, no może być groźnie. Wspaniale przechwycił. Jest okazja do strzału. Gol, jest piłka w siatce, brawo! Świetnie wycelował, świetnie uderzył i posłał piłkę prosto w dolny róg bramki. Brawo!
Pięknie wycelował, piłka wpadła tuż przy słupku, bramkarz bez rady.
Wydawało się, że piłka wyjdzie za bramkę, ale jednak odbiła się od słupka prosto do bramki.
Miał naprawdę sporo szczęścia z tym strzałem i zastanawiam się, czy nie zeszła mu trochę piłka z nogi.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Andrea Masiello, Gomez, Ilicic. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Volland. Do końca jeszcze piętnaście minut, o ile sędzia nie przedłuży. Dobrze próbował, ale stracił. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
Baumgartlinger, Karim Bellarabi. I kolejne znakomite podanie.
Cały zespół gra dzisiaj naprawdę składnie i dokładnie.
Ach, świetne wyjście! Zdołał wyłuskać piłkę.
Tak, bo minimalny błąd i byłby rzut karny.
Bellarabi zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja. To już końcówka tego jednostronnego meczu. Ilicic. Strata piłki. Bellarabi. Volland. Mitchell Weiser.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Piłka wybita z pola karnego. Pressing ze strony rywali. Ostatnie pięć minut przed nami. Marten Deron. Ilicic. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Zapata. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Blisko pole karne. Zdecydował się na strzał. Szkoda, gdyby uderzył precyzyjniej, bramkarz miałby spore kłopoty.
Na razie wciąż wyraźnie ustępują rywalom i nie zanosi się na zmianę wyniku.
Baumgartlinger. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Mecz właśnie.